Kiedyś mgły opadną, uwierz mi, góry znowu pięknem nas zachwycą. Minie smutek i opadnie strach, tęcza dalej będzie tajemnicą. Kiedyś słońce błyśnie, uwierz mi, ogrzeje zmarznięte dziś dłonie. Znów otworzą zatrzaśnięte drzwi, zgasły ogień od nowa zapłonie. Tylko proszę, poczekaj, poczekaj. Nikt nie lubi zasypiać, gdy smutno. Może księżyc wychyli swoją twarz. Gwiazdy dadzą nadzieję na jutro. Kiedyś maski opadną, uwierz mi, poznamy, kto przyjaciel, kto wróg. Znów będziemy mieć myśli radosne na cały świat u swoich stóp. Wszystko minie złe minie, uwierz mi, dziewczyny wplotą kwiaty we włosy. Wiosna będzie pachniała jak bez, a jesienią zachwycą nas wrzosy. Tylko proszę, poczekaj, poczekaj. Nikt nie lubi zasypiać, gdy smutno. Może księżyc wychyli swoją twarz. Gwiazdy dadzą nadzieję na jutro. Mm, tylko proszę, poczekaj, poczekaj. Nikt nie lubi zasypiać, gdy smutno. Może księżyc wychyli swoją twarz. Gwiazdy dadzą nadzieję na jutro.
Puste kubki. Pozostaną po nas puste kubki, trochę fusów i śladów na dnie. Pozostaną po nas szare zdjęcia, jak wydarte z korzeniami pnie. Więc przeżyjmy swoje życie dobrze, chociaż błędy będą, nie ma siły. Więc przeżyjmy życie w miarę dobrze, by sen o nas był dla innych miły. Pozostanie po nas para starych butów, tych, bez których podróż by się nie udała. I ta kurtka, która ciągle wisi w szafie, choć od dawna już jest na nas za mała. Więc może nie gońmy, nie gońmy wciąż za cieniem, przecież szkoda się rozmieniać na drobne. Lepiej mówić o tym, czego chcemy i uśmiechać, choć to już niemodne. Pozostaną po nas nasze dzieci, może paru prawdziwych przyjaciół, jakieś śmieszne lub smutne historie. Dzisiaj żyjmy, na resztę szkoda czasu. Pewnego lata, a ja ci łąki pełne kwiatów podaruję, kiedy przyjdziesz do mnie nad ranem. Zrobię piękny wianek z bławatów, kiedy lato zapachnie sianem. Biegać będę z tobą po rosie, kiedy wieczór się mgłą okryje, bo już dziś moje serce ma dom, jeszcze wczoraj było niczyje. Podaruję ci spokojną przystań, gdy już będziesz bardzo zmęczona, i radości dam pełen dzban. Potem uśniesz w moich ramionach. Dam ci sady pełne owoców, kiedy jesień zawita na świecie, a ty tylko przytulisz się do mnie i nam dobrze będzie w duecie. A ty tylko bądź zawsze dla mnie taka może nie całkiem ubrana, bym dzień cały marzył o tobie, no a nocą kochał do rana. A ja ci łąki pełne kwiatów podaruję, kiedy wyjdziesz ode mnie nad ranem i spotkamy się pewnego lata, gdy zapachnie skoszonym sianem.